Ej, zaraz, co tutaj tyle stoi villagerów? Ale oni mają jakąś zbiórkę? Jeden, drugi, trzeci, zobacz, Niko, ile ich tutaj jest?
Ty, ale zobacz, jak oni wyglądają, zobacz tu z przodu.
Eee, ten villager jest w szoku. Ej, dobra, ten jeden w szoku jest, drugi też w szoku, trzeci też.
Ej, piąty tu szósty, zobacz!
Ej, czemu oni są wszyscy w szoku? Eee, halo, panie villagerze, co, co im się stało, Niko?
Halo, dzień dobry, co panu się dzieje?
<laughs> Ej, co im się stało w ogóle? Ej, może, a, bo oni widzą sklep, <laughs> czyszczenie magazynu.
A, no tak.
<laughs> Patty też jest w szoku, zobaczcie, dlatego, że są rabaty, promocje na moim sklepie, na takie nawet szaliki. Jest szalik i jest też czapeczka do tego, SmileSlow Team, ale mm, oni się nie patrzą na sklep, oni się patrzą gdzieś tam, ej.
Właśnie, a czemu wy nie patrzycie na sklep? Patrzcie na sklep!
Ej, gdzie oni patrzą? Ej, halo, tam jest, mój sklep jest tutaj, z tyłu za wami. Ej, widzisz? Halo, tu ci pokażę.
Poczekaj, musimy zobaczyć po oczach.
Czekaj. Okej, tutaj widzisz? Tu jest, tu jest, tu jest, halo.
Tu, widzisz? Hej!
Eee, czekaj, on się, wszyscy się patrzą w tamtym kierunku, tam prosto. Ale dlaczego?
Idziemy zobaczyć, co tam jest?
Dobra, chodźmy to, e, Niko, sprawdzić, bo patrzcie, oni wszyscy są skierowani w jedną stronę, czyli ci, oni ci wszyscy patrzą w tą stronę, czyli tutaj prosto, ale pytanie dlaczego? Hmm, chodźmy to sprawdzić może.
Ciekawe.
Chodźmy to zobaczyć, a wy kliknijcie łapeczkę w górę, wy zobaczcie, czy macie klikniętą łapeczkę w górę i subika pod film i... Ej, co tam się dzieje? Golem ucieka!
Ej, co ty robisz, golem?
<laughs> Golem ucieka z villagerami! Co jest grane?
Ej, ale zobacz, jaki on ma gały!
Eee, przed wielkim księżycem!
Co?
<gasps> Jaki wielki księżyc! O, o, eee. Uciekajmy z golemem, Niko!
Jaki ogromny!
Uciekaj z golemem!
Szybko!
Uciekaj z golemem, Niko!
Szybko uciekam!
<laughs> Uciekajcie! Uciekajcie, villagerzy! Chowaj się kto może!
Jaki on jest ogromny!
Chowaj się kto może do środka, do domku! Dawaj, Niko, tutaj wchodź szybko!
Już biegnę, biegnę, biegnę!
Dawaj, dawaj, zamykaj to, zamykaj to.
Jestem! Uh.
<laughs> Golem się nie może zmieścić.
Ej, golem! Za małe drzwi!
<laughs> Tu dawaj, tu dawaj, rozwalę ci tego okno, dawaj, wskakuj szybko. Dobra, wchodzi.
O, se sam rozwala.
O, jest za duży, dobra. <laughs> On się nie mieści. Dobra, ej, mamy tutaj coś? Czekaj, może coś tutaj będzie w skrzynce. E, o nie, pusta skrzynka, serio, jeszcze pusta skrzynka. Czekaj, weźmy może książki albo coś, masz, żeby...
Poczekaj, ja mam dirta, mam dirta, mam dirta, masz dirta.
Łóżko. Postawię łóżko, zablokuję łóżkiem, czekaj, mogę? Nie, nie mieści się łóżko. <laughs> O, o, księżyc nadleciał. <laughs> Villager, villagera postawię.
E, villager, schowaj się!
Ej, patrzcie, ten księżyc do nas podleciał. Ej, słyszę, jakby szumił w tle. On y, jest bardzo dziwnym księżycem. Ej, w ogóle czemu księżyc lata? Przecież księżyc nie powinien...
No właśnie nie wiem.
Ej, to jest dziwne. Golemie, co się stało? <laughs> Golem w szoku, oczy mu wywaliło, zobaczcie.
Ale ma gały wielkie.
<laughs> Ej, jak golem się boi, to ja też się będę bał.
<laughs> No ja tym bardziej.
E... Ej, musimy go jakoś pokonać, Niko. Tam widzę domek.
Tylko jak?
Tam jest domek bardzo wysoko, widzisz? U góry położony.
O!
Do niego moglibyśmy pójść. Om, możemy wejść bardzo, bardzo wysoko, tam gdzie księżyc lata, to z tego domku byśmy mogli go sięgnąć. Dawaj, spróbujemy.
No to prawda, ale golem idzie z nami?
Yy, golemie, zostań tutaj. On stawia villagerów. Golemie, zostań tutaj, aby...
Zostań, pilnuj ich.
Czekaj, on tu lata, uważaj, ostrożnie, ostrożnie. Pod dachem, pod dachem, pod dachem, chodź, chodź.
Dobra, dobra, po cichutku.
Chodź tędy, chodź tędy. Może bokiem pójdziemy z tej strony, bardziej bokiem.
Idę.
Czekaj, może tutaj, od prawej, od prawej. Dawaj, dawaj, chodź tędy, chodź tędy.
Dobra, idziemy naokoło, dobra, dobra, dobra.
Idziemy naokoło, czyli nie, czyli nie od lewej tam jak gdzie on jest, tylko od prawej. O tutaj, od prawej, widzisz?
Okej.
Dobra, dobra, idziemy, idę za tobą.
On tam, patrzcie, lata. Lata na lewo i prawo. On nas nie widzi, my jesteśmy z tyłu. Dobra, chodźmy tutaj, z tej strony.
Jaki on jest wielki.
Dawaj, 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 Niko, uważajmy, żeby...
Biegnę, biegnę.
Lepiej, żeby nas nie zobaczył, bo ma takie zęby i oczy, żeby mógł coś tam zrobić, Niko.
No nam zjeść na przykład.
Ej, czekaj, tu mamy tarczę! <gasps> Możemy poćwiczyć, ej, nawalać w tarczę i normalnie wtedy byśmy mogli go...
O!
Czekaj, tu są skrzynki, zobaczmy, czekaj. <gasps> Mamy, ej, łuki z strzałami, weźmy te strzały i teraz będziemy mogli sobie poćwiczyć, strzelając do tarczy, widzisz? I wtedy jak strzelamy, to tu uczysz się skilla, będziesz miał wtedy lep- lepszego skilla wtedy.
O, dobra, to ja strzelam.
Patrz, bum, teraz tutaj, teraz tu.
Tylko ja jak celuję, celuję.
Niko, Niko, źle strzelasz, Niko! Nie, ała, nie we mnie!
Ej! Uważaj, bo ja strzelam.
<laughs> Niko, tu w prawo, tu, widzisz? Musisz dobrze celować.
Ja nic nie trafiłem. O!
Niko, o, trafił!
Trafiłem raz, jest!
Dobra, Niko ma krzywe oczy, zobaczcie, bo ogólnie trochę źle widzi, ale dasz radę z tymi oczami.
No, ale to tylko troszeczkę przecież.
<laughs> Dobra, czekaj, wezmę tutaj, okej, patrz, ja trafiam sam w środek, widzisz?
A ja na czerwone.
Okej. Dobra, i teraz wejdźmy, teraz tak, ała, w głowę, no kto mnie walnął w głowę, no nie, Niko!
Ja to niechcący.
Niko, teraz będę wyglądał jak jakiś nosorożec, to nie wytrzymię, Niko coś narobił, no nie.
<laughs> No nie chcę.
O, znikło, dobra.
O, zniknęło.
Dobra, chodźmy teraz na ten domek i na tym domku byśmy go nawalali. Czekaj, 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 schowajmy się tutaj, dobra, żeby nas nie zobaczył.
Ale gdzie on jest? Poczekaj, muszę zobaczyć.
Okej, on tam, o, o, podlatuje. Ej, spróbujemy go nawalać i, i wtedy...
Ej, Pipek!
Pimpek tu, Pimpek, Pimpek, cicho, cicho, on miał oczy teraz, chodź tu, Pimpek. O nie, teraz mój kot, jeszcze mojego kota tu brakowało.
Nie miał teraz.
No nie, on nas wyniochał, patrz, jeszcze się położył.
Ej, co ty? O, pogłasz go. O, kici, kici.
O nie, nie ma teraz czasu na takie rzeczy, bo tu księżyc lata. Czekaj, on tu leci. Dobra, patrz, patrz, leci tam po prawej.
O, widzę go, widzę go.
Okej, może weźmy, zróbmy tak, że będziemy biegli do tego domku, żeby nas...
Ale to szybki sprint może, co?
Nie! Eee, szybko, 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 na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, bo zobaczy nas poważnie.
Szybko dawaj!
Chodźmy.
Tu, tędy dawaj! I co teraz jest?
O nie, Pimpek, uważaj, on cię zobaczył!
O, szybko, Pipek!
Pimpek! Pimpek, chodź, biegnij, że szybko na dwóch łapach biegnij! <laughs> On nas widzi, jest księżyc, dawajcie na górę, musimy wejść szybko.
Dawaj, Pipuś! O, dawaj szybko!
Na ten wielki dom, na wielki dom, na wielki... Jak najwyżej.
Największą chatę dawaj na samej górze!
Żebyśmy byli ponad nim, musimy być na takim samym poziomie. Dawaj tutaj, na prawo, na prawo, na prawo, patrzę, już jesteśmy coraz bliżej.
Do góry, do góry, dobra, dobra.
W oko mu celne! Bum, dostał w oko!
Dawaj go, dawaj go, ja też!
Dobra, jeszcze drugie, musimy wyżej, musimy wyżej, wyżej jeszcze tutaj wejść.
Szybko! O, Pipek biegnie z nami.
Dawaj, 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 Pimpek, wchodzimy na samą górę, teraz tu, hops, hops, dobrze, teraz tutaj. Okej, tu rozwalamy i wchodzimy do środka.
Dobra i... Szybko jesteśmy, dobra.
Jesteśmy w środku, jesteśmy w środku w domku, dobra. Wejdźmy tutaj na balkon i będziemy mogli go z góry strzelać, tak, dobrze, patrzcie, jesteśmy na balkonie i teraz z balkonu możemy go nawalać mocniej, dawajcie, w oko, w oko, mu w oko, zęby.
Jest, dawaj go! Po kogo teraz tu masz, a masz, a masz.
Dobra, teraz nawalamy. O, Niko, uważaj, Niko, odsuń się, Niko, odsuń się, Niko!
A masz, a masz. Ej, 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 ej!
Niko, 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 co się stało? Niko, co się dzieje? E, czy on go właśnie zjadł? E, ej, oddawaj mojego przyjaciela Niko, ty, ej! On się dziwnie zachowuje, ten księżyc. Ej, co mu się dzieje? Patrz, jak on się kręci na lewo i prawo. Ej, bardzo dziwnie się obraca. E, Niko, jesteś tam? Czekaj, nawalam w niego, nawalam w niego. Niko, Niko, jesteś tam, halo!
A, nawala w niego, masz ty, to dawaj. <gasps> Co się stało?
Zjem was!
Eee, ej, zaraz, zaraz, czemu ten księżyc zmienił się w Niko?
Chodź tutaj!
Eee, Pimpek, cofnij się do tyłu! Chodź tu. Ej, ten, ten księżyc zmienił się w Niko! Ej, co tu się stało? On go zjadł i teraz jest księżycem? Ale zaraz, zaraz, patrzcie, ten księżyc jest zielony, on ma krzywe oczy jak Niko!
Zjem was!
<laughs> Ej, on normalnie... <laughs> Ten księżyc ma krzywe oczy jak Niko. Niko, to jestem ja! Ej, to ja, twój przyjaciel! Niko!
SmileSlow?
E, no to jestem ja.
Zjem cię!
Nie, nie zjadaj mnie! <gasps> Cofnij się, cofnij się, Pipek, cofnij się, cofnij się, cofnij się. No dawaj na górę, na górę, na wyżej, wyżej, piętro wyżej. Wchodzimy po schodach do góry. Ej, Niko stał się księżycem, jak on wygląda. <gasps> Jakie ma tutaj zęby, zobaczcie. I krzywe oczy.
No chodźcie do mnie!
<laughs> Ej, Pipek, co tu się stało? Widzisz to? Zobacz. Widzisz, Pipek też w szoku. <laughs> Co tu się stanęło? Pipek miauczy. Ej, dobra, Niko został, nasz przyjaciel został księżycem. Musimy mu pomóc jakoś, nie możemy go tak zostawić. Niko, nie leci. O nie, gdzie on leci? O nie.
Mm, może zjem sobie kogoś innego?
E... O nie, Niko leci do naszą wioskę! Nie, Niko! Nie leci na naszą wioskę, nie zjadaj naszej wioski! Nie!
Ale jestem głodny!
Czekaj, tutaj wejdę. Hops, dobra, przeskoczyłem tutaj. Niko leci na naszą wioskę. O, o, i wioskę, czekaj, czekaj, bo tam jest jeszcze wioska villagerów. Ej, yy, Niko, nie leci tam, słyszysz mnie? Halo, Niko! Niko, czekaj.
Zjem sobie!
On zobaczył villagerów, ej, on zobaczył tych stojących villagerów.
Uuu, villagerowie!
O nie, on leci do villagerów, a tam oni stali. Villagerowie, uciekajcie, dawaj, pomóżmy im, Pimpek.
Am, am, am.
Chodźmy, chodźmy, szybko, szybko, szybko. Idziemy teraz tu, skaczę jak Tarzan, biegnie, biegnę. Au, au. Szybko, szybko, <laughs> biegniemy, musimy y, zatrzymać Niko księżyca złego. Niko, zostaw tych villagerów!
Mm, mm,
Niko, Niko, no nie, dlaczego villagerów on bierze? Zjada villagerów, ej, nie, villagerowie! O, o.
mm, jakie smaczne!
Eee, zjada. Zostaw go, zostaw jego, zostaw jego! Nie, zjadł go! No nie, serio. Niko, to ja, to ja, twój przyjaciel, Pimpek, nie poznajesz nas? O, o, on oszalał.
To nie znam was, ale mogę was zjeść!
Ej, on oszalał, o, ten księżyc oszalał, on oszalał, on oszalał, wstawajcie, uciekajcie! Dobra, idziemy teraz tutaj, chodź. Nie, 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 teraz co możemy zrobić, Pimpek, co możemy zrobić, jak go powstrzymać? Jak tutaj, e, patrzcie, z łuku nie da rady, muszę coś mocniejszego wziąć, bo jak go nawalam z tego łuku, to patrzcie, on wszystko jakby zjada. O nie, czekaj, dobra, musimy coś innego wziąć. Chodź, Pimpek, dawaj za mną, dawaj za mną, biegnij szybciej, a nie tak wolno. <laughs> Pimpek biegnie na dwóch łapach, biegnie na czterech. Chodźmy szybko do mojego domku, do mojego domku. O, tutaj mam bronię, zobaczcie, mam taki flame i będziemy mogli go ogniem. O, spróbujemy takim ogniem go przegonić. Może właśnie ogień nie będzie lubiał ognia. Patrzcie, mam taki fajny, fajną broń i z tego będzie ogień leciał. Let's go, widzisz to, Pimpek? Walnę go z ognia. E, tylko czekaj, tutaj zgaszę, żeby mi się tu nie podpaliło nic, dobra. Ej, czekaj, leci Niko. Niko, zostaw mój... Ej, co ty robisz?
Mm, am,
Nie! Zjada mój dom! Eee, wlatuje.
Ale dobre.
Naprawdę, nawet Niko zjada dom? Ej, on może zjadać chyba wszystko, on jest taki duży, że on może zjadać, żeby rosnąć. A, czekaj. Niko, tu jestem, chodź tu, chodź tu, tutaj, tutaj.
Co ty tam masz? Uuu, jaki ty jesteś smaczny.
O, mama zomia!
Ej, co jest?
Mama zomia! Dostaję, dostaję, haha! Patrz, odlatuje, tak, cofa się, cofa się.
Ale gorąco, gorąco, gorąco.
No masz, no masz, drugi raz, patrz! Jest, boi się, boi się, boi się.
Idź mi z tym ogniem.
Amazomia! Nawalam cię, masz, leci ogień! <laughs> O, to... O, już nie dolatuje. Patrz, odleciał do góry, ale zaraz on jest wyżej niż ja, nie mogę go trafić. Widzisz, boisz się, nie może zlecieć, <laughs> haha, nie może zlecieć, boi się.
Zaraz was wszystkich zjem.
O nie, gdzie on tam leci? Gdzie ty tam lecisz? Gdzie ty tam lecisz, Niko?
Uuu, tutaj jakie fajne są.
O nie, Niko, o, o, on zjada coraz to bardziej, on jest głodny. Ej, a co jak on będzie chciał zjeść cały świat, Pimpek, i całą planetę? Musimy wziąć przyjaciół, ej, idę po Majkiego, idę po Lumi, bierzemy całą ekipę Smilandię, wszystkich bierzemy i musimy powstrzymać Niko. Bierzemy teraz Lumi, biegnę szybko do Majkiego, a to będzie już jutro. Także oglądajcie i bądźcie jutro, wejdźcie na jutro na kanał, teraz weźmiemy Majkiego. Idziemy po mojego kolegę!